Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka osiem moda, który się nazywa PixelCam i pozwala nam nagrywać różne sekwencje filmowe z naszej gry. Co trzeba zrobić? Trzeba po-, pobrać moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka ania p g kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie. I po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka ania p g kropka p l, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Pixel, PixelCam pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę zjeżdżamy sobie troszkę w dół. Tutaj jest napisane, co, co zawiera ten mod. Tutaj są kody, które się wpisuje w, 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 w okienko czatu, także to, to jest dosyć istotne. Tutaj jest filmik przedstawiający moda i tutaj jest sekcja download. Klikamy tutaj na to version jeden dwa current i stąd pobieramy moda. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda oprócz pliku, który pobraliśmy, są nam jeszcze potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden osiem. Jeżeli jeszcze nie macie Forge'a na wersję jeden osiem zainstalowanego, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty pięćset sześćdziesiąt jeden, a jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty sześćset trzydzieści sześć. Potem wróćcie do filmiku pięćset sześćdziesiąt jeden i zainstalujcie Forge'a na wersję jeden osiem. I uwaga, w filmiku pięćset sześćdziesiątym pierwszym ja instaluję Forge'a z końcówką tysiąc dwieście czterdzieści pięć, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję rekomendowaną. Wersja rekomendowana w dniu dzisiejszym, kiedy nagrywam ten filmik, ma numer końcówki tysiąc czterysta pięćdziesiąt i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda. Ok, co trzeba zrobić, żeby zainstalować? Otóż musimy wejść do foldera procent appdata procent przez roaming. Musimy znaleźć w nim folder kropka minecraft i ten folder kropka minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję jeden osiem, musimy sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do, do czego wrócić, gdyby się okazało, że coś tutaj nie działa. Ok, jak już mamy skopiowany, no to instalujemy. No i co robimy? Wchodzimy do folderu kropka minecraft.
Wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasz pobrany plik do folderu mods. Mamy go tutaj w folderze mods, jest zainstalowany, zamykamy i uruchamiamy launcher. I czekamy, aż nam się tutaj wszystko pouruchamia. Tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką tysiąc czterysta pięćdziesiąt. Klikamy play i czekamy dalej. Zaraz nam się pokaże tutaj pracujący Forge. Ciężko. Tylko musimy swoje odczekać. No, hopsa, hopsa i raz, i dwa, i tu jest. <clears throat> Sorry. Także Forge nam tutaj popracuje troszeczkę, a my sobie poczekamy. I, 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 i. I czekamy, i czekamy. Ok, mamy tutaj, wchodzimy w mods i tutaj gdzieś będzie Pixel Cam jest. Pixel Cam <clears throat> i gotowe. I wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszym wybranym świecie. No, jesteśmy na naszym wybranym świecie. I teraz tak, jeżeli chcemy nagrywać, to przede wszystkim musimy być w trybie Creative, czyli Game Mode jeden, albo po prostu jak mamy już N E I, to wystarczy sobie tutaj kliknąć i jesteśmy w trybie Creative. Teraz tak, jeżeli to jest mod, który nie nagrywa nam filmików w trakcie, kiedy coś tam budujemy, na przykład, żeby pokazać, że budujemy, tylko na przykład jak już zbudujemy i chcemy, że tak powiem, oblecieć budowlę, żeby ładnie to wszystko po-, poopowiadać o tym, to wtedy możemy to nagrać i, i wtedy po prostu musimy mieć program do nagrywania, tak jak ja na przykład nagrywam Actionem, no to po prostu też sobie musicie mieć jakiś program do nagrywania. To nie jest program, który nagrywa filmik, tylko to jest program, który jakby w filmiku nagrywa sekwencję. Tak to można określić. Nie zapisuje się to w żadnym pliku i tak dalej. Także to nie jest to samo, co na poprzednie wersje Minecrafta była kamera studio. To jest tylko jakby wycinek z tej kamery studio. Mam nadzieję, że to kiedyś zrobią kamera studio na jeden osiem i będzie wtedy wszystko można sobie nagrywać dodatkowo do pliku. Ok, żeby nie przedłużać, co robimy, żeby tutaj nagrać? Otóż na przykład chcę tutaj sobie stąd zacząć nagrywać, więc tutaj będzie mój pierwszy jakby punkt nagrywania, czyli piszę slash cam p albo po prostu wciskam P. Wciskam P i mi się za-, zapisał pierwszy punkt, który będzie nagrywany. Teraz się na przykład wycofam, tutaj troszeczkę pod-, podlecę w górę I, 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 i tutaj będzie mój drugi punkt, czyli klikam P albo wpisuję slash cam P. Teraz sobie gdzieś tam polecę. Tutaj z tej strony jeszcze troszeczkę w górę i patrząc na to cały czas, no bo to chcemy sfilmować, klikam P i jest punkt trzeci. Tutaj sobie mm, znowu jeszcze wyżej pójdziemy. Patrzę na to, klikam P i jest punkt czwarty. Oblecimy sobie jeszcze tutaj, troszeczkę się teraz zniżymy. Na kwiatki sobie patrzę, klikam P, jest punkt piąty. No i tutaj sobie teraz z tej strony jeszcze tu, o, o, gdzieś tak tu, klikam P, jest punkt szósty. No i tutaj schodzimy do, poziom, do parteru. Tutaj sobie gdzieś blisko na przykład kliknę P, jest punkt siódmy i teraz z powrotem tutaj wchodzimy i tu zakończymy P, punkt ósmy. Ok, mamy już wszystkie punkty zaznaczone. No i teraz sobie właśnie możemy nagrać. To znaczy to się nagrywa normalnie tak w programie, w którym nagrywam, czyli na przykład tak jak ja mam Action w tej chwili. No i teraz klikamy slash cam, cam, start. Określamy, przez ile minut to ma, minut, sekund to ma nam właśnie pokazywać w zwolnionym tempie czy w przyspieszonym. Zrobimy tutaj dwadzieścia sekund. Można zrobić na przykład jeden M to będzie jedna minuta, trzydzieści M to będzie trzydzieści minut, dwa M trzydzieści S to będzie dwie minuty trzydzieści sekund i tak dalej, i tak dalej. No i teraz klikamy Enter i proszę, zaczyna nam się ta cała sekwencja pokazywać. Tu możemy jeszcze F jeden wyłączyć, żeby nie było tych wszystkich rzeczy widać. No i w ten sposób możemy sobie nagrać. Niestety tak od czasu do czasu skacze, nie wiadomo dlaczego. O, i tutaj sobie kończymy. Także tak to wyglądało. Teraz sobie podskakuję, wystarczy tylko skoczyć dwa razy z tym, jak on się nazywa, spacją i już przestaje podskakiwać. Ok, i w ten sposób właśnie działa ten mod. Zatem ja kończę. Oczywiście on działa tylko i wyłącznie w trybie kre-, kreatywnym, zatem właśnie jak coś tam budujecie, no to budujecie sobie na świecie jakoś tak, potem się przełączacie na kreatywny, nagrywacie i y, przełączacie się z powrotem na y, survival. Y, a ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę ania P G kropka p l, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. To tymczasem trzymajcie się, pa pa!
L L L L L L.